Kurwa. Kury? Czy ja słyszałem kurę?
No. No.
Czy ja kurę słyszałem?
Tak.
Gdzie ty jesteś?
Na wsi.
W kur... Ale w kurniku? Bo to jakbyś kurę wygonił, czy...
Nie. Na dworze chodzą.
A. To ty jesteś na dworze.
Jak tam tworzenie piosenek?
W porządku, dziękuję. A ty jesteś na dworze teraz?
Tak. W ganku.
Aha. Aha. To fajną masz grafikę tam taką.
No.
Takie drzewo. Mm, to na górze jest jakieś gniazdo bocianie? Chyba tak, i bociany tam siedzą, tak?
Tak.
Kto to tworzył?
Jeden pan taki.
Mhm. I co tam, jak tam niedziela tobie mija?